Witam was bardzo serdecznie, jestem Polski Flamer. Dzisiaj jestem znowu razem z Lazar.pl. Tak, i będziemy expili sobie jeszcze was trochę pomęczę z tym, ale to już tam wiecie. <laughs> Także
Chodź do Eder, bo tam jest fajna miejscówka do tych. Bo ja trochę tu pograłem w tym Eder, to więc...
Spoczko.
Z tego...
Idziesz? Idziesz.
No idę.
Ale zarąbisty klan był. <laughs> Jakiś gościu miał fajny klan.
No. No jakiś fajny. Szkoda, że nie mam żadnych przyjaciół w klanie, klanu tych. Idę. Chodź do ten Grota Złoczyńców, tam jest fajnie.
Okej.
Więc... No, ktoś tu się zabił.
Nie wiem, jak można się tak zabić.
A co tu się zabić? Ty przez... Nie, ja też nie wiem.
Nie wiem, o co chodzi. Nie, dobra, ja nie ryzykuję. Może coś na pomniku można nacisnąć i on cię zabija, ale nie chcę ryzykować.
Ja też.
I znowu będzie ten fajny ten krzyk taki, co miałem. <laughs>
Ale mi lagi trochę. Ale fajny pająk.
A mi nie, ja się zgubiłem.
No chodź za mną.
<laughs> Dobra.
Ja wiem, gdzie to jest.
Bo to bieda.
No to trochę to jest...
Tu.
Aha, drugą stroną mamy iść, ale dobra.
A mówię, że za mną się nigdy nie idzie, bo ja tam się gubię.
<laughs> Za mną się zawsze idzie, ja się nie gubię, ale teraz.
Teraz.
Teraz tak.
<laughs>
No tędy się musiałem iść. To jest trochę słabo to miasto. Tylko tu jest...
Dobra, teraz ja prowadzę, ja to wszystko obczajam.
<laughs> Bo to trochę te Eder jest słabe miasto.
To ja dojdę, mówię ci.
<laughs> No dojdziesz.
Idziesz? Idziesz? Dobra, idziesz. Chodź sobie walniemy od razu grupkę.
No od razu, a nie ma tu grupki.
No chodź tu, no chodź tu, ja cię zaproszę do drużyny.
No dawaj.
No. Chodź tu.
Dobra, zapraszam.
Okej.
Ej, możemy iść.
Idziemy.
Trochę nie ogar na filmie.
Oj tam, oj tam, przeżyje się.
Zawsze ogar może być. No, tu jest zaraz jakiś wąt na to.
Nie idzie tego przejść, naprawdę.
Nie idzie, muszę się. A ja go mam na hita.
Prawie. <laughs>
A ja go dobiłem. Ha, ha, ha. W sumie też...
Mi się coś zryły tekstury, zobaczysz na odcinku.
No zobaczymy.
A mi się zryły, a nie wiem, jak to zrobić.
Ja to na auto zabijam, bo to jest...
Odświeżałem. A ja lubię sobie naturową.
Ja na auto, bo to jest lepsze. No takie słabsze levele to tak, no. Bij tego rozpity chyba zbircza, tak. No ja tu na...
Oni mi prawie expa nie dają.
Czas i to jest...
Ej, tu będą same takie levele, bo nie wiem.
Nie, on to będzie na samym dole jest grupa taka fajna. Tak, 3 osoby.
Dobra, to te słabe omijaj.
No to jest bez sensu.
Bo mi tu w ogóle oni nic nie dają.
Jak coś to pójdziemy gdzie indziej, to będzie, bo to jest... Nie da się. Ja to na auto rozwalam, bo to jest tak łatwe.
No nie wiem. Tu jest ekspowisko takie bardziej na 25, także jeśli ktoś ma 25 level, to
No wiem. No 25, no tak. A...
tutaj jest piękne. Czekaj, bo to jest 30.
Nie, na 25 bardziej na te mrówki. No.
No, na mrówy są najlepsze, no.
No na mrówki, bo tam wbijam levela ten 25, no to więc...
Takie, ale to tak już na... No ja też na mrówach, nie? No ale...
Zawsze tam było... Tylko taki dużo, takim... Tropowi dużo życia zabierało za takim...
To mrówki mi one nic nie brały prawie.
No ale... Wiesz, ty hero... Więc ja miałem taki 24, no ja miałem na 18 mów.
No, no.
Więc wiesz. A, coś trzeba by sobie to.
O.
Możesz sobie wziąć, bo ja nie chcę.
To dobrze, ja biorę, bo mi się to bardzo przyda.
A mi się to nie przyda.
Dlaczego? To są najlepsze strzały na razie na ten level.
No najlepsze na razie, ale później będę... Właśnie nie mam strzał, bo ten na 40 ma owca strzału tego gościa, wiesz jakie ten.
No, no.
Ale nie mamy właśnie i to trzeba tak. Da się to minąć? Da się. To jest takie właśnie...
Da się, ja miałem.
Nie bije, no tak się. To jest właśnie tak.
Kuź. Czekaj, wyszłem. O, dobra, jestem. <laughs>
I trochę tak. Trochę tak. To jest odlot.
O, cicho, bo 1% mi podskoczył. Jest, jestem koks.
A mi też właśnie.
No, to już są lepsze. No, to powiem, no.
No to są lepsze na takim... Bijemy? No to jest...
Tak mi nic nie biorą.
No właśnie, mi też.
<laughs>
Nawet nie podchodzą tak też.
Ani nic nie dają na razie.
Też.
Już tam coś dają.
Też na łowcy, ja nie biorę nigdy.
To jest było na owcy?
No na łowcy to było.
No to ja...
Są na łowce i na tropkach.
<laughs> No, ja nigdy nie patrzę.
A mi się to też nie przyda. 5 torby na klucze to jest takie jeszcze.
Nie, dobra, też nie biorę.
Bo to jest takie... Ja wolę...
Ja mam tylko na... No, ja już to mam, więc...
Ja też mam. Ja to miałem chyba 3 razy mi to lotło. Może...
Hersta mamy.
Ale jego się nie da zabić, próbowałem.
Nie da się?
Nie da się. Ja to próbowałem od... Ja tu wczoraj byłem.
A on deda czy coś? Ej, on deda czy coś?
Nie.
Bo nie wiem.
On tylko wystarczy mówić się tak, już mnie tu nie ma.
Nie?
Ja ci mówiłem wczoraj o tym, ja ci pisałem o tym, że idę na herszta.
Nie, nie da się, ale przynajmniej.
Próbowałem tu być, ale...
O.
Ty. No... Poczekaj, gdzie byś tu fajnie exp wszedł? Na nasz level. Mogę się...
Czekaj, możesz zrobić cięcie? Bo nie wiem jak u ciebie.
No, mogę.
No to zrób cięcie. <laughs> Także Liska, ja robię cięcie, widzimy się za chwilę, nie wiem jak z twojej strony.
Gdzie by tu expasz?
Okej, już jesteśmy po króciutkiej przerwie dla nas, dla was, a dla nas trochę dłuższej.
No. No.
Tak ja tylko podam Skype'a, bo mi proszą. Kuźwa. Okej.
Może iść na jednego pufa, bo tu jest jeden puf, ale...
O kuźwa, on nas deda, on nas deda.
No.
Ja się nie uleczyłem. Nie no, spoko.
Ale ja go zjadłem.
On jest cienias.
No, my we dwóch to tam idziemy, tak.
Ja tam jego sam jadę, ja się muszę to tam.
No, tu jest jeden. Ja widzę grupkę. Idziemy?
Mhm.
To chodź. No, bij.
Ja tam walę auto, bo oni i tak dużo nie jadą to.
No wiem, właśnie ja też to nic. Bo nas jest dwóch, a tak jak sam jesteś, to ci trochę jadą, nie?
No.
Bo taki mag bez unikatu, bez laski,
Lol.
bez zbroi to jest cienki tutaj, to nie opłaca się tu w ogóle przychodzić, to więc...
No. Zabijemy tą grupkę i chodź PvP tak na koniec odcinka.
No,
Bo już jest końcówka.
prawie. U mnie jest dopiero początek. Może mi się uda ciebie zabić. Ja nie mam umek ustawionych nawet, to więc...
Czekaj.
No. Poczekaj, ja idę już na tą grupę.
Okej. Jedziemy.
Ale mi lagi trochę. Dobra.
Kuźwa, nie da się przejść, idziemy na tamtą grupę.
No jaką dwuosobową? Ja widziałem cztero. No, co
Masz podwójny strzał?
Nie mam właśnie.
O.
Ja sobie robię inne łuki.
Dobra, to dawaj. Także... No chodź tu PvP.
No ale my jesteśmy jeszcze w grupie.
Na koniec. Tak więc... Komentujcie, subskrybujcie, nie zapomnijcie zostawić pod moim i Lazara filmikiem łapki w górę. I na koniec będzie mały bonusik, czyli walka. Tak, on mnie pewnie, ja go pewnie zjadę, ale to tam, to już tam.
<laughs> To już jest
Wiecie, no, także, no, papa.
możliwe. Możliwe, że ja go zjadę.
No, papa, ja się żegnam, ty też się pożegnaj ładnie.
A. Na razie.
Okej, to wal.
B. Ty B. Ja już jestem B. Może go zjadę?
<laughs>
Ale mnie zbiłeś, opie. Gdzie?
Aj, wygrałem!
A tu masz podwójny strzał, a ja co, ja mam jakieś...
Wygrałem jeszcze cios krytyczny. Ładnie, ładnie.
Ale ja ciebie zostawię.
Dobra, cześć.